Siema maniacy kolejowi, witam w kolejnym odcinku. Co dzisiaj będziemy robić? Malować. Lecimy na szaro. Co tu się więcej rozwodzić? Nie trzeba pitolić, tylko działać. Działać, działać, działać i kończyć ten bałagan. Więc co? Dla was muzyka, a ja lecę. Nie ma co kombinować. Także co? Lecimy! Jazda! Aerograf włączam i poszli.
Gold chain clink, cold rain on my leather. Two feet planted, storms can't shake this weather. Every scar's a textbook, every win a headline. You still counting seconds, I'm rewinding timeline. Push the gas, break the rules, hundred proof in my veins. Boss talk, walk the walk, none of that airplane mode game. They ask why, I reply, I peaks, I'm scaling twice. City breeze through my speakers when the bassline strikes. Crown's heavy, but my neck still. Sword tongue make fake kings kneel. Mic check one, two, the truth's reloaded. Yeah. Run the game, got my name in bold. Concrete blooms where I plant my gold. I don't play, I don't stay in line. Watch the throne, eat the challenges shine. Red light cameras caught my rise frame by frame. You stuck scrolling filters, I'm the raw flame. Six gears grinding, night shifts buying dawn. Legacy's architect, no blueprints drawn. Fingerprints on constellations, call that my day job. Doubters collect L's like limited edition merch. How you sleep on stacks, what's the cost? No tabs, every gamble's calculated when your soul's the cash. Uh! Crown's heavy, but my neck still. Sword tongue make fake kings kneel. No cue, no script, just pure voltage. Ah! Run the game, got my name in bold. Concrete blooms where I plant my gold. I don't play, I don't stay in line. Watch the throne, eat the challenges shine. Roads rough, but I'm built tough. Rolls Royce over gravel, your applause just background static to my unravel. Clock chases its tail while I'm stacking minutes. Pray to hustle gods, they answered in diamonds.
No i dobra, ten kawałek jeszcze dam mu podeschnąć chwilę tutaj. Zaraz się zajmę tym kawałeczkiem na torach tutaj przy tym. Te pasy białe oczywiście one tak zostaną. Tylko że ja muszę zrobić jeden bajer. Muszę zdjąć bluzę, bo się zaraz zagotuję. Zagotuję się zaraz. Bo mi się tu yy, drzwi zamknęły. Tak, drzwi mi się zamknęły same przypadkowo. I nie mam jak tutaj, kurde, złapać tlenu, więc muszę je, kurka wodna, otworzyć. Uff, od razu lepiej. Okna jeszcze sobie uchylę bardziej, bo dzisiaj znowu duszno. No i łyka herbatki yy, pokrzywa, polecam. Earl Grey z pokrzywą, świetna sprawa. Dobra, tutaj zamknę tą półkę. Już kurka wodna, zamykaj się. No. O, dobra. I zajmiemy się jeszcze tamtym rogiem szybko, delikatnie. To jest pierwsza warstwa, czyli taki pierwszy podkład. I został jeszcze ten kawałek tutaj. To, że jest na nim piachu, pierdół i tak dalej, pff, nie szkodzi. Tu jeszcze trochę farby jest, ją muszę wykończyć, bo to jest taka rzadsza podkładowa, żeby pokryła wszystkie otwory i pierdoły. No, jeszcze trochę jej tutaj mam, więc jeszcze polecę tutaj, w tym miejscu. Także co, włączam i jedziemy.
Hey, hey. Stepped in the room like a thunderclap. Shoes scuffed the floor like a boxing match. Eyes lock on me like a laser beam. I'm the plot twist in your perfect dream. Every step I take leaves a crack in the ground. Every breath I breathe is a riot of sound. I don't talk, I declare. I don't walk, I tear. And I know they're staring, oh they're staring, like I'm the last spark before the flare. Everybody's looking at me. Eyes burn holes where my soul should be. The spotlight's fever can't break free. Everybody's looking at me. Eyes burn holes where my soul should be. The spotlight's fever can't break free. A king's crown heavy, but it fits just right. I'm the outlaw riding through your silent night. Whispers follow me like ghosts in chains, but I don't flinch, I play the game. They cheer when I stumble, they gasp when I rise. I see the hunger burning behind their eyes. I'm the myth they can't kill, I'm the truth they can't steal. I'm the ed, I'm the ed, I'm the net, I'm the net. Everybody's looking at me. Eyes burn holes where my soul should be. The spotlight's Can't break free. Everybody's looking at me. Eyes burn holes where my soul should be.
No i dobra, tak jak widać, jak widać już jest podkład położony. Celowo oczywiście jest położony tak na, na maksa, na pałę, że tak powiem, czyli więcej, po to, żeby uzyskać tą strukturę taką, takiego betonu. No przeczytałem tam gdzieś u kogoś, kurczę, jakiegoś tam malarza aerografowego, jakiegoś tam, kurde, artysty, że żeby właśnie uzyskać takie fajne struktury typu beton, trzeba napierniczyć tej farby tutaj tak konkretnie, żeby powstały różne takie o kałuże, tak jakby, o widzicie, różne takie strukturalne. I jak to wyschnie, to dopiero, to dopiero trzeba lecieć normalną, fajną taką szarą farbą, więc ja tutaj to zrobiłem, tak jak wedle podręcznika. No i to by było kurka wodna na tyle. Dla mnie to musi wyschnąć, więc ja już dzisiaj nic nie wykombinuję. Także macie tak zwany szybki, dla Was będzie szybki film, bo dla mnie zeszło no godzinka trzydzieści minut będzie prawie. Godzinka trzydzieści minut na pomalowanie podwójnej, potrójnej warstwy tego wszystkiego, żeby to się trzymało. Eee, nie powiem czego, <laughs> ale wiecie czego, więc no, więc tak to będzie wyglądać. Także co? Ja zapraszam na kolejny odcinek z serii już y, będzie jeszcze kawałek płyt kładzone z tamtej strony. No i seria kolejna będzie już malowanie tutaj takie to, totalne, totalne. A jeszcze tu muszę dołożyć kilka, zapomniałem o tym kurde rożku. Tu oczywiście nie mogę, bo mam przełącznik od y, zwrotnic, więc tutaj nic nie, nie wcisnę, żadnych płyt nowych. No a tutaj reszta, tak jak widać, piasek już sobie podsycha fajnie. Już dzisiaj, kurczę, myślałem, że będzie suchy, ale jeszcze był mokry, więc polałem go trochę klejem. Dobrze nie złapało wczoraj, czy tam przedwczoraj, kiedy to robiłem. Tu złapało fajnie, a tutaj taką kubkę nasypałem, nie złapało. I to jest ten taki, wiecie, piach ochronny, jakby pociąg wleciał tam, czy wagon wleciał, no, ma się gdzie zatrzymać. No i oczywiście zrobiłem ten kawałek tutaj trawska. Na razie go nie ruszam, on tutaj zostanie jeszcze poprawiony, bo poleciałem niechcący szarą farbą, ale to szczegół. Po prostu jeszcze raz podsypię delikatnie i będzie w porządku. To nie gra roli. No i oczywiście co? I oczywiście będziemy kończyć dalej. O, widzicie, jak to wygląda? Ma być takie popaciane, żeby to wyglądało jak właśnie płyty, płyty betonowe. Tak te, te strukturalne, taka struktura brzydka, paskudna. No, dobra, to z takim widokiem Was zostawię fajnym. O, czekajcie, może inaczej. O, z takim. I trzymajcie się, na razie. Nie zapomnijcie tam dawać te pierdółki, popierdółki, prawa, lewa strona. I nara, do następnego odcinka.